I cóż, że
Sasza Pasażer.
szła Sasza pasoszy.
Szedł herb. Szedł herb. Kto kogo i gdzie tam cieszy.
Czesa, często, czesał, czesa z żobą.
Cześć, moi drodzy, jesteście na kanale Paszynska Polska i dzisiaj jestem ja, Iryna Paszyńska, i dzisiaj z nami jest też Kira z kanału Życie w Polsce.
Cześć wszystkim, przyjechałam z moją mamą do Warszawy. <laughs> No i mamy właśnie okazję spotkać się z Irą i nagrać taki filmik.
<laughs> Tak.
Już chcę, już chcę, już chcę.
Tak, świetnie.
<laughs>
To już chyba zrozumieliście, o co będzie chodziło, taki challenge łamańce językowe. Nawet nie mogę to wymówić, co będzie dalej, ja nie wiem. <laughs> Ale no tak same zapraszamy Was do kanału Życie w Polsce. Oczywiście link będzie w opisie. No i subskrybujcie nasze kanały, bo to nas bardzo, bardzo wspiera, tak, i cieszy każdy raz, jak widzimy. Zaczniemy łamańce językowe.
Tak, lecimy.
Uch, tak.
<laughs>
I cóż ze Szwecji? I cóż ze Szwecji? I cóż ze
Ja chcę spróbować też.
Okej.
I cóż, że i cóż, że ze Szwecji.
O!
O, dobra.
I cóż ze Szwecji? O, okej, dobrze, to dawaj.
Dalej.
Dalej.
Mniejsze, dobra. Mam.
Okej.
Okej. Teatr gra w grotach, dekamerową grom gruchwą w konach rododendron. <laughs> Nie, w ogóle tego nie umiem.
No to śmiesznie.
Straszne.
Okej, ja też mam taką. Zobaczymy, co to jest, bo jest duża. Szedł herb z pstrągami i słuchał oszczerstw wstrzętem patrząc. <laughs> Nie, to niemożliwe. Szedł herb z pstrągami i słuchał oszczerstwu z wresztenem patrząc w przestrzeń przez szczelinę w strzelnicę. Szczelnicę. <laughs> Nic nie zrozumiałam. Jakiś herb, chyba to imię.
Dobra, ja.
Okej, dobrze.
Małe też. Dobra, to dobrze.
Mhm.
A w czasie suszy szosa susza Saszę szedł z suchą suszą.
O, może jeszcze szybciej spróbuj.
<laughs> Dobra. A w czasie suszy Sosza sucha Sasza szedł z suszą suchą suszą. Suchą szosą. <laughs> Chcesz spróbować?
Tak.
Dajesz.
W czasie suszy W czasie suszy szosą sucha, Sasza szedł suchą szosą. Co to w ogóle ma znaczyć?
O! <laughs> Jakiś Sasza coś tam, ten.
Sasza? A to chyba jest rosyjska taka, nie?
No, to jest podobna rosyjska.
Sasza. Tak. Szł Sasza po sasze i sosała susz.
Szła Sasza po saszy i sosał suszku.
<laughs> No, to wiemy. Dobrze, to teraz ja, tak?
Tak.
Okej, mamy jeszcze jedną taką. Zobaczymy, co to jest. Czesał czyżyk czarny koczyk, czyszcząc koczku każdy loczyk. O, nieźle. Po czym przykuł koczyk łotoczkiem, lecz część łoczku po czym przykuł koczyk toczkiem, lecz część łoczku wyszła boczkiem. <laughs> No, nieźle.
Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie.
Nieźle poszło, tak. Okej, dobra.
Dobra, ja. Takie o, dobra. Nie patrz wieprze pieprzem Pietrze, bo bez pieprzu wieprze jest lepszy. <laughs>
O, widzisz, jak ci dobrze poszło?
No, nie pieprz wieprza pieprzem Pieprze, bo bez pieprzu wieprz jest lepszy.
No. O, super. Okej, dobrze, to jeszcze mamy coś takiego. Okej, <clears throat> chyba ja znam ten romans językowy, tak.
Dobra, to pójdzie ci dobrze.
Prawdopodobnie, ale no zobaczymy. Rozwalizowany rewolwerowiec rozwalelizowanym rewolwerem rozrealizował rewolwer rozwalizowanego rewolwerowca. Chcesz spróbować?
O nie, dobra. Rozrewolweryzowany rewolwerek z rozwalerizowanym rewolwerem rozwalerizował rewolwer rozwalerizowanego rewolwerowca. Nie umiem oddychać i mój język boli.
No. Ale fajnie, okej. To jeszcze mamy ten, okej. Przeczytam. Ciekawy jest i widać, że tam dużo różnych liter i dźwięków, tak.
Dźwięków.
Mądrze grząki chrzączo szczęście, krzaku drzymysz krzyk, a w mieście straszny jeszcze wytrze chociaż krzyk. <laughs> Dobrze?
Dobrze, jest okej.
<laughs> Okej.
Jest okej.
No to a, to
Dobra. O, małe, małe, małe. <laughs> Cesarz często czesał cesarzową. Dobra, cesarz często czesał cesarzową.
aha, coś...
Coś to ma jakiś podtekst, nie?
No tak, jakiś ciekawy kontekst, ale nie wiem, czy trzeba o tym ogóle wiedzieć, czy nie. Może jak wiecie, to napiszcie, co to znaczy.
O nie.
Kto kogo i gdzie tam cieszy. <laughs>
Cesarz często czesał cesarzową.
Co to w ogóle ma znaczyć, ja nie wiem. <laughs> Następny dawaj.
No. Dobra, też mam mniejsze. Mam farta.
Okej.
Dobra.
Czy rak trzyma w szczypcach trzep, szczawiu czy trzy części trzciny? Dobra, nic nie zrozumiałam, ale łatwe.
A wydaje się, że ta trzcina prawie w każdym jest tym.
No, bo się trudno to wymawia.
Co to jest? A, no może tak, no cały czas trzcina.
No, ale nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Dobrze, weźmy może tą. O, to duże, tak.
O, masz duże. <laughs>
Zobaczymy, co to będzie. Okej. Ksiądz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. W szczękach książa trzeszczy miąższ, cza, czy pawka, czka w trzcinie, książa z siódłem przekcił wąż, straszą skrzydła w dżu, a trzmiel puszczy tuż przy pszynie, straszny wszyna szum.
Okej, dobra, to też było bardzo skomplikowane.
No i duży, tak, jakiś szczebrzeszyn, miąższ, jakiś pszczyna, ja zrozumiałam chyba straszny tylko z tego słowa.
To ja ostatnie?
Nieźle. Tak. Mhm.
Ja mam?
Okej.
Mniejsze też?
Okej.
Dobra. Na wyścigach wyścigowych wyścigowa wyścigówka wyścignęła wyścigową wyścigówkę numer 4.
Aha, no to zrozumiałam.
<laughs> Fajnie mi to poszło, fajnie mi to poszło.
Tak, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, dobrze, kochani, dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że spodobało się wam taki challenge.
<laughs> Że się śmialiście, to no mamy nadzieję.
Tak. Tak, może spróbujcie, może napiszcie do nas jeszcze jakieś ciekawe łamańce językowe, które no tak naprawdę nie damy rady wymówić. No, bo te nam chyba nieźle poszły, nie?
Tak, tak. No, to było bardzo ciekawe.
<laughs> No cóż, dziękujemy. Tak, dziękuję bardzo, że była dzisiaj z nami na tym kanale.
Mhm. Dziękuję Ci też za zaproszenie do tego pięknego miasta, do tej stolicy, właśnie do Warszawy.
No. Cieszę się i Wam też dziękujemy bardzo, że zobaczyliście ten filmik do końca. No oczywiście życzymy Wam miłego dnia, albo nocy, albo wieczoru, zależy, kiedy zobaczycie ten filmik. No i do zobaczenia, do następnego filmika.
Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!